Witam. Dzisiaj mam inny problem, konkretnie z tą rodziną. Ech, rodzina wyszła z zimy bardzo dobrze. Obsiadywały gdzieś na sześciu ramkach pszczoły i okazuje się, że dzisiaj jest pierwszego maja i dalej obsiadują nie więcej niż na tych sześciu ramkach. Sprawdzałem, dołożyłem im ze dwie ramki, ale okazuje się, że matka czerwi słabiutko tylko na dwóch, na trzech ramkach. No i co chcę zrobić? Chcę zrobić, podzielić tę rodzinę na pół i spróbować zmusić ją, żeby sobie wychowały nową matkę. Jak to zrobię? Chcę wypróbować metodę, metodę jakąś tam ukraińską, na ukraińskim yy, YouTubie oglądałem to. To jest ramka pusta, niepotrzebna tu. I chcę zrobić coś takiego. Czyli tak. Z jednej strony zostawić trzy rameczki z matką, a na drugą stronę tak jakby resztę osierocić i spróbować, żeby one same sobie wychowały matkę. Coś tutaj ciągną. Widocznie oni nie są też zadowoleni z tej matki. Tak się mi wydaje. Tylko ja im dałem w środek między czerw taką rameczkę, żeby tam matka zasiała, ale jeśli nie zasiała, bo myślałem, żeby na tej ramce potem pociągnęły mateczniki, to, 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 to jak nie zasiała, no to trudno. Yy... No więc tak, tam troszkę zasiała, tutaj jest bodajże jeden czerw, tu drugi. Inne rodziny, które, hm, które były o wiele słabsze, że tak powiem, już są na dwóch korpusach. Teraz, czy one tutaj coś zasiała, ta matka? To tutaj by były, tu by były jajeczka, to by miały z czego pociągnąć jakiś matecznik. Ale niestety Nie ma. Nie ma. Ta, tą ramkę dałem im specjalnie taką nie do końca odbudowaną, ale, ale odbudowaną, ale matka nawet na nią nie weszła. Okej, tą też odkładamy. Co tu dalej robić? I tyle. Ta metoda, którą na ukraińskim yy, tym widziałem YouTubie, to jest oczywiście w, stosowana w leżakach. Chwilę, bo atakują mojego fotooperatora yy, pszczoły, który jest bez, fotooperator jest bez, bez kapelusza, nie wiem dlaczego. Dobra, to jest ramka z czerwiem, świeżym. I na tym byłaby szansa, że coś tu by mogło sobie pociągnąć, jakiś matecznik. Tak sobie myślę, no, może coś ktoś doradzi. A jak nie, to będzie jakiś taki eksperyment, czy to ma sens stosować. Dobra, to jest ramka z pokarmem, jest tu jedzenia dużo, czyli jedna ramka z jednej strony pokarmu, druga z drugiej pokarmu. Potem tak, jeszcze muszę sprawdzić raz, czy tu jest, czy nie ma. Yy, jajeczka, są jajeczka tutaj też. Czy w sumie tutaj troszkę zasiała i tam zasiała. No to dobra, to to bym zrobił tak. Tu jest czerw zakryty. Dwa. Yy, tu bym zrobił... Hmm, w sumie może się ona pozbiera. Może już źle ją ocenił, bo w tej chwili widzę, że już jednak weszła na dwie ramki i naczerwiła. Co by im to tak przeszkadzało? Tu widzę pszczołę z skrzydełkami, tak jakby przypalonymi. Czy one, czy ich waroza gnębi, ale paski kwasu szczawiowego miały. Nie wiem, nie wiem, co to by mogło tu jeszcze być. Dobra. Dwie ramki.
Czerwiu odkrytego bym zostawił tu, trzecią tu i tak bym podzielił, a te trzy z matką bym zostawił tu. I tu by miały sobie wy-, wyhodować matkę, a ta by czerwiła, a potem młodą matkę bym to wszystko podzie-, połączył. E, to by miało mniej więcej wyglądać tak. Czyli tu zostają bez matki, tu z matką. No oczywiście problem był, żeby mieć matkę, więc yy, królową znalazłem ją, ona sobie tutaj chodzi, więc zabieramy ją i dajemy ją do tej części, gdzie jest trzy ramki. Tam ma wejść, proszę bardzo, weszła, a tutaj, gdzie ta część, zostawiamy bez matki, więcej tu jest czerwu odkrytego. Ym, jedynie mi cały czas po głowie chodzi pytanie, czy to jest wina matki, czy coś innego, bo mateczka wygląda pięknie, ale może już jest stara, bo to jest rodzina z rójki. W rójce przeważnie są matki stare, jeżeli to są pierwsze. Dokładam piątą ramkę. dwa, cztery, pięć i dwa, trzy. Tu ma, jest matula, ma czerwić. Tutaj jest czerw do y, wyhodowania nowej matki. Tylko czy nie będzie za mało pszczół? Oto jest pytanie. <laughs> Ale tu jest trochę czerwiu, się wygryzie. Yy, tu też zresztą jest. Gdzieś już wlazła. Dobra. To jeszcze yy, no tyle. Taki eksperyment. Czy zaczną hodować tu matkę, czy nie? No, są takie propozycje. Chodzi o to, że chciałbym, żeby ona cały czas składała jajeczka i żeby po prostu jakby rodzina się rozwijała. Chyba że jednak tą ramkę im dam. Będzie cztery na cztery, żeby miała gdzie czerwić. Niech trochę czerwi, a potem jak się połączy, będzie młoda matka, powiedzmy, albo już będzie na wykluciu, to tą zlikwiduję, a, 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 A wszystko się połączy z młodą matką i, i powinna być mocna rodzina. To jeszcze ostateczna decyzja po cztery ramki. Cztery, gdzie jest matka, dołożyłem im ramkę, żeby ewentualnie miała gdzie czerwić, i cztery, gdzie są trzy ramki czerwiu plus pokarm. Tu jest pokarm, dwie ramki czerwiu i pusta praktycznie, troszkę tam pierzgi jest. Zobaczymy. Myślę, że tą rodzinę zabezpieczę przed chłodem. Myślę, że utrzymają się. O. A, a tamta z matką, one mogą mie- może mieć więcej pszczół, bo te pszczoły mogą tam do niej wędrować. Ale to zobaczymy. Za dosłownie pięć dni zobaczymy, co z tego będzie. Tyle, dziękuję.